Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Krzychu z firmy remont4you. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zajmiemy się szukaniem przewodów dla pana elektryka, bo tutaj instalacja jest zrobiona w ten sposób, że mamy troszeczkę tutaj zabudów z LEDami. Jak wszyscy wiemy, LEDy mają oczywiście niskie napięcie, nie wiem, 12-24 V i tutaj po prostu trzeba gdzieś ulokować transformatory. I jeżeli chodzi o takie zabudowy, no to generalnie układanie transformatora gdzieś na zabudowie albo za płytą kartonowo-gipsową, żeby nie było do niego dostępu, no to jest delikatnie mówiąc strzał w kolano. Tutaj sobie już pajączek zrobił domek, <laughs> tak na marginesie. I tutaj pan elektryk, zresztą ja też podzielam jego zdanie, wszystkie tutaj przewody wypuścił akurat w jednym miejscu i tutaj z tej części budynku, bo tam w garderobie jest jeszcze jedno takie miejsce, ale z tej części budynku te przewody są, moi drodzy, tutaj. No i tak jak widzicie, jest to zabudowane i trzeba się jakoś do tego dostać. Wszystkie rewizje takie plastikowe, białe, no wyglądają dosyć słabo, ale na szczęście jest taki temat, który wygląda dosyć dobrze, dosyć łatwo się to montuje i można to pomalować w kolor sufitu. Mianowicie rewizję z płyt kartonowo-gipsowych. Tak to, moi drodzy, wygląda. Zobaczcie sobie. Dosyć solidne wykonanie. To jest akurat rewizja firmy Semin. Często też z nich korzystam. Są oczywiście różne rozmiary tych rewizji, 60 na 60, nawet i chyba większe są. My tutaj mamy 20 na 20. Spokojnie tutaj elektryk sobie włoży rękę, sięgnie przewody, podłączy zasilacze i z powrotem je wrzuci na sufit. W komplecie, to jest dosyć ciekawe, tutaj mamy takie oto rurki, wężyki, żeby żeby tutaj nakręcić na wkręty, bo jeżeli będziemy sobie przekładać rękę, żeby sobie tutaj nie pokaleczyć tej ręki, takie po prostu zabezpieczenie producent nam daje. I montujemy. No trochę lipa to jest z oświetleniem, powiem Wam szczerze, ale no myślę, że jakoś tutaj uda mi się ten materiał nagrać. Słuchajcie, rewizje akurat tej firmy mają możliwość wyjęcia całkowicie tej klapki. Zobaczcie, to jest zamykane na takie tutaj właśnie zatrzaski. Po zamontowaniu można to sobie docisnąć i to nam po prostu się otwiera i możemy to również wyjąć. Czyli mamy element, który będzie w suficie i mamy element, który jest wyjmowany. I teraz tak, nie wszyscy producenci generalnie tak wykonują te rewizje. No i teraz pasowałoby akurat wcelować, no bo specjalnie kupiłem taką rewizję, żeby się pomiędzy profile zmieściła, tak żeby nie wycinać żadnego profila. Oczywiście, jeżeli macie rewizję 60 na 60, bo na przykład chcecie tam, nie wiem, gdzieś wejść na strych czy coś, no to jest to nieuniknione, ale tutaj, jeżeli nie muszę tego robić, ja po prostu tego nie będę robił. I też ważna sprawa jest taka, żeby uważać, Po prostu na profil główny, tak? No bo tutaj akurat Łukasz rozmierza profile w tej garderobie i profil główny, z tego co widzę, jest na ścianie zaznaczony, idzie mniej więcej tutaj. Czyli ja się akurat troszeczkę tutaj odsunę pomiędzy profilami pach. O proszę, z tej strony, z tej strony i zaznaczam sobie pierwszą kreseczkę. Mamy to. No i dobra, i teraz tak, w następnej kolejności ja tutaj wezmę sobie wymiar od ściany, żeby mi było łatwiej to po prostu rozmierzyć. Tutaj zaznaczyłem, no powiedzmy na jakieś 10 cm. Możemy sobie zaznaczyć z jednej strony, z drugiej strony. Ciach. Lecimy z tematem, rysujemy. Troszkę sobie ołóweczek podostrzę. Dobra, mamy pierwszą kreseczkę. Trochę nieudolnie mi to wyszło, ale już niech będzie. <clears throat> Szerokość, moi drodzy, tej rewizji to jest akurat tutaj 19,5. Proponuję Wam robić mniej więcej pół centymetra luzu, bo generalnie i tak, i tak trzeba to dookoła obszpachlować, a nie będziecie się po prostu denerwować, jeżeli coś Wam nie będzie wychodziło. Czyli ja teraz sobie zrobię 20 cm następną kreskę, czyli od tej ściany będzie to 30. Ciach. 30 cm. Poziomica. Ok, mamy 30. Pomiędzy nimi jest 20. I teraz co? Teraz pasowałoby tutaj jakoś to wymierzyć. 40 jest pomiędzy profilami, czyli tak naprawdę do kąta, no to będzie mniej więcej tu. Dobra, na oko, no przecież nikt z tego nie będzie strzelał. 20 cm. Ciach. Nie mam niestety kątownika tutaj akurat, ale posłużę się pacą, która, jak wiemy wszyscy, ma tutaj kąt prosty z jednej i z drugiej strony. O, jedna kreseczka i w teorii druga kreseczka tutaj. Ok. Tak to, moi drodzy, powinno wyglądać. O! Jest 20, dobra. No i co? Pozostaje nam wyciąć to, co żeśmy wyrysowali.
O, proszę. Jak ładnie tu rekuperację jeszcze widać. Ale są przewody, nie wiem, czy wy je widzicie. O, tutaj jest pęczek przewodów. Także odkładam je na bok. Ok. Od razu, jak nie ma jeszcze tej rewizji, proponuję Wam naciąć faskę tutaj pod szpachlowanie. O, z każdej strony. Podobnie jak nacinacie faski na nieoryginalnych łączeniach płyt. To jest dokładnie taka sama zasada. Ok, może niezbyt ładnie, ale będzie spełniać swoją funkcję. Ok, i teraz temat numer 2. Tutaj tą stronę trzeba oczyścić. Nie może podejść żaden paproszek, żaden pył. Jeżeli mamy na przykład jakieś farfosle tutaj, no akurat tutaj nie ma, ale z tej strony o, jakieś nadszarpaną płytę, no to to też musimy sobie powycinać, bo ta rewizja, jeżeli chodzi o podwójne płytowanie, no bo też możecie mieć pojedyncze i zamówić sobie rewizję pojedyncze płytowanie, <clears throat> jest akurat gruba na tyle, żeby ona się zlicowała tutaj z tą płytą, a w sumie delikatnie wystawała ponad tą płytę. A więc tak, moi drodzy, to wszystko jest wymyślone bardzo sprytnie. Ok. Ok. Ciach. Widzicie, jak ładnie udało się nie trafić w profil. Dobra. No i teraz trzeba to jakoś tu włożyć. Nie wiem, czy mi się uda za pierwszym razem. Może trzeba będzie to poszerzyć. Ale udało się. Ok. No dobra, myślę, że zamontujemy ją w ten sposób. O. Siedzi luźno. I tak powinno właśnie siedzieć. Dobra. Od razu dla bezpieczeństwa zakładam tutaj te rurki, które były w komplecie. W sumie dobrze, że producent o tym pomyślał, tak Wam powiem szczerze, bo rozpierdzielić sobie żyły gdzieś tam na nadgarstku, no to raczej to nie jest fajna sprawa.
Ok. Przy tak małych rewizjach tak naprawdę wystarczą tu 4 wkręty i to już jest zamocowane bardzo porządnie. Jeżeli by była większa rewizja, no to też tutaj oczywiście tak samo bym wkręcił, także moim zdaniem to wystarczy. I teraz przed zaszpachlowaniem tego jeszcze proponowałbym zawsze Wam przymierzyć tą rewizję, czy ona gra po prostu. Dlatego, bo kwestia jest tego typu, że niestety czasami jest tak, że tutaj gdzieś nam ucieknie z tego kąta i po prostu coś tam się przesunie i ta rewizja później nie wchodzi. No przy tak małej rewizji no raczej nie powinno być problemu, ale przy tych większych no już raczej może czasami coś się zadziać. No widzicie, że tutaj, o, tu też nie chcę za bardzo wchodzić. Trzeba troszeczkę to rozszerzyć. Tak? O, trochę się wygięło to aluminium, ale zaraz tu naprostujemy. Ok. Ok. O. Pięknie. O. O, zatrzaśnięte z dwóch stron. No ładnie to wygląda. Oczywiście tutaj też trzeba to ładnie jakoś tam prosto włożyć, żeby była równa przerwa wszędzie, ale mniej więcej takie coś. Masa, jaką tutaj używam akurat do tego spoinowania, to jest Rigips Vario. Akurat tak się złożyło. Dobrze, trzeba powciskać, tak jakbyście szpachlowali właśnie jakieś łączenia nieoryginalne. No i widzicie, ten rancik tutaj sobie troszeczkę wystaje i podobnie jak z narożnikiem perforowanym, po tym ranciku sobie tutaj tą masę ściągamy. Dobra.
Na pierwszy raz takie coś może być. Wypełnione mamy tutaj brzegi. Oczywiście później trzeba to przelecieć finiszem, wyszlifować i oczywiście pomalować. Masa już sobie troszeczkę stwardniała, jeszcze jest wilgotna, ale to jest na tyle już twarde, że można tutaj co nieco sobie podłubać. I jeżeli chodzi o szpachlowanie i tutaj zostawianie takich bobów, to ja mam taką filozofię, że łatwiej jest później to po prostu sobie zrzucić. Ładnie to pięknie się odłupuje, niż gdzieś tam szpachelką sobie rzeźbić, dlatego, bo można więcej bałaganu sobie narobić, tylko to rozmarzemy, później trzeba będzie to jakoś papierem ściernym szlifować. A tak to, tak jak widzicie, dwa ruchy i po problemie. O, ciach. Tutaj te farfosle trochę wystają, ale to też nie szkodzi. Nie włączyłem mikrofonu. O. Powinien być teraz lepszy dźwięk. No i tyle. I teraz zakładamy rewizję. I proszę, temat załatwiony. Jeżeli chodzi o szpachlowanie, malowanie takich rzeczy, to najlepiej oczywiście to wyjąć, poszpachlować wszystko dookoła, pomalować na gotowo osobno sufit, osobno rewizję i dopiero na sam koniec ją założyć. Dlatego, bo jeżeli chodzi o te krawędzie, to tutaj może dostać się jakaś masa, farba, to wszystko się poskleja i może dojść nawet do tego, że Wy <laughs> tej rewizji później nie otworzycie. No i tyle. Tak to wygląda. Jeszcze jakieś ujęcie tutaj z góry. Zobaczcie. Jednym ruchem ręki otwiera się. Nie ma żadnego problemu. Ciach. Bajo. No i na dzisiaj to wszystko, moi drodzy. Krótki taki materiał ode mnie. Być może ktoś szuka rozwiązania na takie rzeczy, no to ma już gotowy temat. Postaram się gdzieś tam odszukać na Allegro tę rewizję, podlinkować Wam gdzieś w opisie, żebyście sobie mogli gdzieś tam ewentualnie zobaczyć, ile to kosztuje, jak to wygląda i tak dalej, i tak dalej. I tyle. Tak więc zachęcam do rozwinięcia opisu. Żegnam się z Wami. Do zobaczyska w kolejnych filmach. Bye.